Cześć, siemanko, z tej strony Waratkiel, kłaniam się nisko i zapraszam was na taki luźny track związany z tym, co się ostatnio dzieje w Margonem. Oczywiście z gorącymi pozdrowieniami dla całej ekipy, z którą trzymam, szczególnie dla Espace'a Danamisa. Moi drodzy, no to co, lecimy, yo! Witaj w Margonem, gdzie słowo nie równa się ze zgonem. To chore, bo pogoń za levelem trwa ciągle. Zapłoną dziś wszystkie majki i zapłonie gra. Waratkiel na majku niszczy dzień dobry, to ja, haha. Gra w to wielu, dniami i nocami, bo to gra, w której grasz aż sześcioma profesjami. Momentami czujesz znużenie, bo ci się przejadło. Nieważne, bo klan cię potrzebuje, hero spadło. Witamy w świecie, gdzie nie rządzi prezydent. To tutaj nawet najlepsi wrzucą cię na minę. Patrz, synek, i się ucz, jak podłączyć router, bo na filmach Espace'a zaszczeka ci komputer. Udana, podejrzysz sobie live z krwawych łaźni. To dobra morda nawet jak padnie i się zbłaźni. Wyobraźni troszkę i większego luzu życzę wam wujek War, odkurzając rapy z kurzu. Bo dramy to odpowiednie słowo dla tej gry. Ciągłe zmiany, huczący YouTube i pozwy na psy. Wielka szkoda, niektórzy nawet mogliby cię zabić, nie wiedząc, że gra ma uczyć i cię bawić. Tyle opinii, ile ludzi i to prosty przekaz, bo większość cię wyśmieje i będzie gadać beka. Ale rób coś dla innych i miej także dystans, bo w Margonem prędzej czy później i tak się doigrasz. Jak to mówią, że w internecie kwitnie drugie życie, tak, prawdą jest twierdzenie, że ja płynę po tym bicie i życzę wam skrycie, byście się wyluzowali, bawili się w tej grze i tyle ogniem nie srali. Mazają się tylko baby, tekst jest już gotowy, w necie tylko pozornie, jesteś anonimowy, więc zanim rozpętasz dramę, drogi kumplu, pamiętaj, że w końcu też będziesz ofiarą buntu.